Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Autonomiczna jazda jest dziś w pełnym rozwoju, nie tylko ze względu na oczekiwaną wygodę, ale przede wszystkim w celu drastycznej poprawy bezpieczeństwa za kierownicą. Oto jak to działa i jakich poziomów się oczekuje. Czym jest autonomiczna jazda w samochodach? Technologia motoryzacyjna stale i szybko ewoluuje, dlatego wielu producentów eksperymentuje z nowymi i coraz bardziej zaawansowanymi systemami autonomicznej jazdy. Ale czym tak naprawdę jest autonomiczna jazda i jakie są jej cele? Pierwszym zadeklarowanym celem jest rozwój samochodów zdolnych do samodzielnej jazdy, T J, pojazdów, które prowadzą się same, tak jak od lat widzimy w popularnych filmach science fiction. Nie jest to absurdalna przyszłość, ponieważ wiele z tych technologii jest już częścią nowoczesnych samochodów, które od lat są wyposażone w obowiązkowe systemy A D A S, Advanced Driving Assistance Systems, czyli systemy wspomagające jazdę, które pomagają hamować, utrzymywać pas ruchu, bezpieczne odległości itp. Do tej pory najbardziej zaawansowanym systemem autonomicznej jazdy na rynku jest autopilot Tesli, a tuż za nim plasuje się system amerykańskiej firmy Waymo stworzony we współpracy z F C A, a także system opracowany przez Google. Do listy dołącza również projekt Volvo Vision dwa tysiące dwadzieścia, w którym wszystkie samochody są ograniczone do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę i wyposażone w opcję Car Key, która umożliwia dalsze dostosowanie prędkości. Jakie są poziomy autonomicznych samochodów? Mówienie o samochodach autonomicznych odnosi się do pojazdów wyposażonych w złożony system kamer, czujników, radarów, hiperszybkich połączeń, jednostek sterujących i komputerów pokładowych, które działają w synergii, aby zarządzać niemal każdą funkcją podróży. Ponieważ każdy samochód ma swój własny poziom autonomii, S A E, Society of Automobile Engineers, międzynarodowy organ normalizacyjny, ustanowił sześć poziomów klasyfikacji, zaczynając od zera, a kończąc na pięć, najbardziej zaawansowanym. Poziom zero jest to poziom podstawowy, który oznacza samochód bez systemu A D A S lub autonomicznej jazdy. Należy pamiętać, że elektroniczna kontrola stabilności S P A P S uruchamiają się tylko w sytuacjach krytycznych, zapobiegając utracie kontroli nad samochodem przez kierowcę, ale nie mogą interweniować i zapobiegać problemowi. Poziom jeden Poziom jeden odnosi się do samochodów wyposażonych w technologie, które wspierają kierowcę w określonych momentach podczas jazdy, takie jak Lane Keeping Assist, L K A System utrzymywania pasa ruchu zdolny do wysyłania ostrzeżeń i korygowania trajektorii poprzez lekką interwencję na kierownicy. Podobny, ale mający inny cel, jest Emergency Lane Keeping, E L K, który wykrywa, czy pojazd zjeżdża z drogi i automatycznie wykonuje ostry ruch kierownicą, aby tego uniknąć. Na tym samym poziomie znajduje się również adaptacyjny tempomat, który dostosowuje ustawioną prędkość do warunków drogowych, posuwając się nawet do autonomicznego hamowania w razie potrzeby. Ciekawostka, dla B M W poziom jeden autonomicznej jazdy jest już obecny we wszystkich samochodach. Poziom dwa Poziom dwa wykorzystuje te same technologie, co poziom jeden, ale łączy technologię asystenta pasa ruchu z tempomatem adaptacyjnym. Ciekawostka, wszystkie samochody z najwyższej półki najlepszych niemieckich producentów są wyposażone w ten poziom autonomicznej jazdy. A Autopilot Tesla jest również zarejestrowany na poziomie dwa. Poziom trzy Poziom trzy autonomicznej jazdy odnosi się do wysoce zautomatyzowanych samochodów wyposażonych w systemy zdolne do przejęcia kontroli od kierowcy, który musi jednak pozostać gotowy do odzyskania kontroli nad pojazdem. Jedną z takich technologii jest Traffic Jam Assist, która pozwala samochodowi autonomicznie zarządzać przyspieszaniem, hamowaniem i kierowaniem w ruchu ulicznym. Volvo, na przykład, ogłosiło, że autonomiczna jazda na poziomie trzy będzie dostępna w jego nowych pojazdach od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przy użyciu technologii skanowania LiDAR i pomiaru odległości. Ciekawostka, Mercedes, we współpracy z firmą Bosch, stworzył projekt A W P, Automated Valet Parking, dla klasy S, działający na zarezerwowanym parkingu na lotnisku w Stuttgarcie, aby samochód mógł sam zaparkować, wysyłając polecenie ze smartfona, aby wsiąść do samolotu i zaoszczędzić na szukaniu miejsca parkingowego. Poziom cztery. Po osiągnięciu poziomu cztery nie mówimy już o jeździe wspomaganej, ale o jeździe całkowicie autonomicznej, w której kierowca staje się zwykłym pasażerem na niektórych zautomatyzowanych trasach, takich jak autostrady, co jest możliwe dzięki systemowi zdalnego wykrywania LiDAR. Smutny fakt, doszło do kilku wypadków spowodowanych przez autonomiczną jazdę, a w dwa tysiące osiemnastym roku podczas testu Ubera w Arizonie Volvo X C dziewięćdziesiąt zabiło pieszego przechodzącego przez jezdnię. Podobne wypadki zdarzały się również Teslom. Poziom pięć. Na poziomie pięć samochód nie ma kierownicy ani pedałów i naprawdę prowadzi się sam, więc w zasadzie kierowca staje się całkowicie zbędny. To właśnie może się wydarzyć w przyszłości, ponieważ żaden taki pojazd nie jeździ już dziś po drogach, między innymi dlatego, że państwa będą musiały zweryfikować swoje przepisy i prawa dotyczące odpowiedzialności w wypadkach, a także opracować odpowiednią technologicznie infrastrukturę drogową, aby umożliwić samochodom współpracę z nią. Ciekawostka. Pierwszym krokiem w kierunku autonomicznej jazdy na poziomie pięć będą prawdopodobnie T Z W, robotaksje, które były już testowane w U S A i mogą oficjalnie zadebiutować w Szanghaju. Podsumowując, możemy powiedzieć, że rozpoczął się prawdziwy wyścig o całkowicie autonomiczną jazdę, który uruchamia bezprecedensowy proces innowacji, ale chcielibyśmy przypomnieć o jednej rzeczy, która jest przydatna już dziś, z wyjątkiem poziomu pięć. Na niższych poziomach odpowiedzialność za wszelkie wypadki przypisuje się kierowcy, który jest zobowiązany zawsze być czujnym i szybko interweniować. Opublikowano w przewodnik zakupowy informacje o nowych samochodach bezpieczeństwo na drodze a WordPress komentar Hello World.